Witam Państwa ponownie, bo nie daje mi to spokoju, jak fundacje, stowarzyszenia dostają pieniądze na swoje e, fanaberie, bo tak to można nazwać, a ja jako rolnik, polska kobieta, nie mogę po prostu dostać żadnego dofinansowania. Poza tym czterdzieści sześć tysięcy, które przyznała mi agencja, które każe mi oddać, bo wczoraj też było pismo, ja tego pisma nie przyjęłam, więc nie wiem, co było w tym piśmie, ale prawdopodobnie agencja teraz by chciała, żebym ja te pieniądze oddała. A tu milion, pół miliona. Proszę, tak wyglądają fundamenty yy, pod suszarnię. Kiedyś chciałam, żeby ta suszarnia była podłogowa. Na to mam projekt, który zapłaciłam sześć, sześć tysięcy za sam projekt na tą suszarnię. Spełnione są wszystkie wymogi, ściana ognio tam trwała czy coś tam, żeby po prostu od lasu oddzielić. I tak widzicie, wygląda dofinansowanie polskiej kobiety. Na to nie ma pieniędzy, bo ja chcę suszyć zioła, chcę po prostu działać, chcę dalej rozwijać swoją działalność. To dla mnie nie ma pieniędzy, ale są pieniądze na różne stowarzyszenia, na wille, na ośrodki jakieś z dupy wzięte, bo tam się nic nie dzieje. Teraz widziałam, jak pani radna włączyła wszystkie opiekunki, żeby było więcej ludzi, jak ona tam to wszystko no, robi. I to ciągle jest tylko na Facebooku podane, a tak naprawdę faktów to, to nie ma. I proszę się rozliczać, bo ja mam rachunki na te fundamenty, na to wszystko mam rachunki, więc proszę się z tego rozliczać. Dziękuję wszystkim bardzo i miłego dnia życzę i miłego tygodnia, chociaż dla mnie jestem zbulwersowana tym, co się dzieje w Polsce.